Dzisiejsze zawody w Gorzowie. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Odrobinę być może spóźnionym, ponieważ miałem troszeczkę obowiązków. Chociaż może się wyrobię, zobaczymy. Ale w każdym bądź razie zawody w Gorzowie zaczynamy. Tak wygląda tabela, ponieważ ostatnio nie pokazałem. Dziękuję za zwrócenie uwagi. Tak wygląda tabela. Na razie prowadzę 6 punktami nad Australijczykiem. Madsen na trzecim miejscu, Tai Woffinden czwarty. Zmarzlik otwiera tabelę i oby tak do końca sezonu. Ostatnie zawody wygrane, ale muszę bardziej pilnować krawężnika, na co też zwróciliście mi uwagę. Tak więc nic więcej, tylko jechać i oczywiście naprawić motocykl, bo potem będzie defekt. Żadnych części nie kupuję ze względu na to, że jest to po prostu... Chciałbym jakąś lepszą część kupić. Kupiłem najlepszą ramę i w tym momencie myślę nad silnikiem, ale jeżeli nie najlepszy, to przynajmniej taki z tych lepszych. Albo ten za 3,5 tysiąca, albo ten za 4,50. Jak na razie zaczynamy zawody. Zapraszam, Gorzów już czeka. Zaczynamy. Dzika karta Zmarzlik, Jason Doyle i Thompson. I to jest pierwszy indywidualny start naszego polskiego reprezentanta. Bartosz Zmarzlik z drugiego pola trzyma krawężnik i zobaczymy, jak mu pójdzie. Na razie najgorzej ze startu Zmarzlik, ale dzika karta jedzie na prowadzeniu, tylko zależy jak długo, ponieważ Zmarzlik już tam wchodzi i muszę trzymać bardziej krawężnik. Mówiliście, że nawet jak wyjadę, to właśnie o, wow, tego się nie spodziewałem, że tam jeszcze dzika karta mi wjedzie w tylne koło. Nie byłem w stanie się do tego krawężnika złożyć, ale mówiliście, że nawet jeżeli mam zjechać z toru, to o to chodzi i się z wami zgadzam, tak więc jadę po tym krawężniku jak najbardziej tylko mogę. Staram się złamywać ten motocykl tak, aby jak najbardziej przy tym krawężniku zostawać, nawet jeżeli by to miało powodować zjechanie z toru. Bardzo skupiam się na tym, aby <laughs> ten motocykl trzymać i nie wyjechać. I troszeczkę jadę takim kanciastym torem jazdy, ale to nie zmienia faktu, że wygrywam pierwszy bieg. Jak najbardziej starałem się ten krawężnik trzymać i mam nadzieję, że w kolejnym jeszcze bardziej go przytrzymam, ponieważ jeszcze tam troszeczkę miejsca było. Tak więc mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Mam bardzo niskie ciśnienie w oponach, ponieważ tak chciałem spróbować pojechać. I nie wiem, czy to jest dobry plan. Chyba wydaje mi się, że do tego wyzwania z krawężnikiem lepszy będzie o wiele bardziej większe ciśnienie w oponach po prostu.
Bieg siódmy, Zmarzlik, Janowski, Przedpełski i Holder. Zobaczymy, jak pojedzie z pierwszego, najgorszego na ten bieg dla Zmarzlika pola, ponieważ musi jechać po zewnętrznej. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Jak na razie stoi z krawężnika i najgorzej wystartował oczywiście, ponieważ moje starty są troszeczkę beznadziejne. Nie wiem, co robi Holder. Holder gdzieś tam pod płotem próbuje. Nie wiem, co się stało, ale jestem wykluczony z tego biegu. Zobaczmy, jestem bardzo ciekawy, co się stało. Holder w ogóle jechał. Okej, dobra, może kamerę dajcie na Holdera. To jest dobry pomysł. Jedzie Holder kompletnie zagubiony. Leci sobie pod płotem, tak naprawdę na płocie. W tym momencie w końcu złapał w miarę płynność. Ja jadę swoim torem, moim zdaniem, no i wjeżdża Jack Holder, no i <laughs> psuję zabawę, no. Jestem wykluczony z tego biegu, taka jest decyzja sędziego. Ja wykluczyłbym oczywiście Jacka Holdera. Tutaj nie było moim zdaniem powodu, aby mnie wykluczyć, no ale napiszcie swoją opinię w komentarzu, to jest moja opinia jako zawodnika, jako uczestnika tej kolizji. Uczestnikiem byłem, ale nie spowodowałem tej kolizji. Ja po prostu sobie jechałem. Proszę mnie nie tykać. Nie no, oczywiście żartuję, ale jestem wykluczony, tej decyzji nie zmienię i Bartosz Zmarzlik jest wykluczony z siódmego biegu. Jego kolejny bieg to bieg dziewiąty, gdzie pojedzie z Frikiem, Woffindenem i Mikkelsenem, a on sam pojedzie z podpłotu w kasku żółtym. Ten bieg jadę po krawężniku, tak więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Ten kontakt z Jackiem Holderem troszeczkę uszkodził mi motocykl, ale nie ma tragedii. Bieg dziewiąty, Frick, Woffinden, Mikkelsen i Bartosz Zmarzlik spod płotu. Ten bieg reprezentant Polski jedzie po krawężniku, tak więc zobaczmy, jak pójdzie zawodnikowi w kasku żółtym. I teraz o wiele lepiej mi się przy tym krawężniku jedzie, ponieważ w tym momencie mam o wiele większe panowanie nad tym, kiedy kontruję ten motocykl, a kiedy nie. I jest o wiele, wiele łatwiej. Ten pierwszy bieg z minimalnym przełożeniem, jeżeli chodzi o opony, najmniejsze ciśnienie, nie był dobrym pomysłem. W tym momencie jadę pierwszy, mam ogromną przewagę i jedynym moim rywalem <laughs> tak naprawdę jestem ja sam. Jeżeli ja się teraz nie wywrócę sam z siebie albo nie zjadę z toru, to jak najbardziej nic mi nie przeszkodzi w tym, abym tą trójkę dowiózł. Jestem pierwszy, jestem naprawdę na pięknym prowadzeniu, bezkonkurencyjnym. Jadę po krawężniku i zdobywam 3 punkty. Drugi Frick, Mikkelsen, trzeci i bardzo daleko za całą stawką Tai Woffinden. Wymienię na ten bieg opony. Dlaczego ostatnio wymieniłem opony w biegu po krawężniku? W tym momencie mam bieg po zewnętrznej i chcę ponownie mieć jak najlepszą przyczepność, ponieważ jest to bieg po zewnętrznej i na zewnętrznej najbardziej liczy się to, jak wygląda moja opona i czy jest praktycznie łysa i bieżnik już jest pusty praktycznie, jest po prostu gładziutki, czy jednak coś tam jeszcze jest, żeby się zaczepić. Bieg 14, jedziemy ponownie spod płotu. Bartosz Zmarzlik, zobaczymy, jak mu pójdzie. Bewley, Lindgren i Madsen również w stawce. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie to jest chyba bieg, w którym jeszcze się aż tak nie odsypało, ponieważ jest to bieg w porównaniu i zobaczymy, jak to pójdzie, ponieważ na razie Bartosz Zmarzlik naprawdę bardzo daleko jest cieniem tak naprawdę w tym biegu i próbuje gdzieś tam się odnaleźć, próbuje gdzieś tam się napędzić, gdzieś tam złapać tą przyczepność, ale to nie jest takie proste. Jest trzecie kółko za nami, na razie na prowadzeniu bezkonkurencyjnie Bewley, na drugim miejscu Lindgren, trzeci Madsen, a daleko za całą stawką tak naprawdę Bartosz Zmarzlik, który zgubiony totalnie, próbuje jeszcze gdzieś się napędzić, ale w tych tumanach kurzu po prostu zagubiony i nie ma szansy na to, aby się napędził. Przywozi zerówkę i tak kończy ten bieg Bewley, Lindgren, Madsen i na samym końcu stawki Zmarzlik. 20. bieg, ostatni bieg klasyfikacji do półfinałów. To jest bieg, w którym jedzie oczywiście Zmarzlik, czyli ja. I mam na razie 10. miejsce. To, co muszę zrobić, to to, aby dostać się do top 8, ponieważ jeżeli tam nie wejdę, to naprawdę będę miał duży problem, ponieważ nie wejdę do półfinałów i tutaj moje zawody się skończą. Z jasnych stron widzę jednak to, że jest przy mnie złoty krawężnik. I jeżeli uda mi się w niego wcisnąć i nie zjechać z toru, to jestem w raju. A w tym raju przeszkodzą mi Vaculik, Dudek i, jeżeli się nie mylę, Lebiediew, nie, Lambert to jest, przepraszam bardzo. Lambert jest pod płotem, Dudek leży i jest bieg przerwany. Czy to była moja wina? Czy nie? Chwila, bo nie wiem. Nie. Totalnie szczerze, jak już wykluczyłbym Vaculika, ponieważ bardzo szeroko się wyniósł. Był to pierwszy łuk. Fakt, że Vaculik wyjechał giga szeroko i takie 75% byłbym za wykluczeniem Vaculika. O Dudku nawet bym nie pomyślał. Dudek nie miał co w tej sytuacji zrobić. To było w ogóle awykonalne, żeby on z tego wyjechał. Tak więc albo powtórka w czterech, albo wykluczenie Vaculika. Napiszcie, co o tym myślicie. Ja bym wykluczył Vaculika osobiście z małym marginesem tego, że można powtórzyć w czterech. A więc powtórka, ponownie stoją pod taśmą Vaculik, Zmarzlik i Lambert. Zaczynamy bieg 20, zaraz taśma pójdzie w górę. Wystartowali i najlepiej ze startu chyba Vaculik. Ponownie ta sama taktyka. Jedzie bardzo, bardzo mocno wyprostowanym motocyklem w Pierwszy łuk, ale teraz walka pomiędzy Zmarzlikiem a Vaculikiem. Jak wiadomo, lubią się bardzo poza torem, a na torze to już nie ma znaczenia, ponieważ walczą zaciekle o te 2 punkty, przepraszam, 3 punkty. Krawężnik zbliżał się tak szybko, że aż mi się cieplutko zrobiło, jak było powiedziane, jak najbardziej przy krawężniku, tak, że praktycznie prawie zjeżdżam i troszeczkę się cykam. Nie powiem, gdyby to był bieg, w którym ja nie muszę aż tak uważać, nie zjeżdżałbym, w sensie zjechałbym jeszcze bardziej, zjadę do krawężnika w tym momencie jeszcze bardziej, ponieważ mnie troszeczkę wyciągnęło, ale wygrywam ten bieg, zrobiłem co musiałem i w tym momencie powinienem dostać się do półfinału. A więc zobaczmy, tak, jestem na miejscu czwartym klasyfikacji do półfinału, mamy 6 zawodników z 9 punktami. Wow! Bardzo rzadko spotykany widok, naprawdę bardziej myślałem nad tym, że przeskoczę na 8. bądź 7. miejsce, a tutaj czwarte. Bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że przeskoczę za niedługo na pierwsze, ponieważ bardzo mało dzieli mnie od tego, aby na tym pierwszym miejscu się znaleźć. 12 punktów dla obu zawodników, a są nimi Holder i Lindgren, 12 punktów na ich kontach oczywiście i ja z 9. Tak więc jeden wygrany bieg i ten bieg jadę po zewnętrznej. Tak więc to będzie bardzo ciekawe doświadczenie. Trzymajcie za mnie kciuki, to się na pewno przyda, ponieważ w ostatnim moim biegu przywiozłem zerówkę. Po zewnętrznej oczywiście. Tak więc nie był to bieg, który mogę zapisać do udanych. Ale miejmy nadzieję, że półfinał z Janowskim, Woffindenem, Holderem i oczywiście ja spod płotu ze Zmarzlikiem będzie udany. Spróbuję troszeczkę lepiej wystartować, ponieważ to może mi dużo pomóc. Jak na razie zamykam stawkę, potrzebuję 2 punktów, aby wejść do finału. Tego potrzebuję, nic więcej. Nie patrzę na trójkę, patrzę na minimum, ponieważ to jest łatwiejsze. Na razie na drugim miejscu Tai Woffinden, ale teraz chyba Jack Holder gdzieś tam Zmarzlik w swoim stylu próbuje napędzić się na Woffindena. Złapał Woffindena, ale gdyby Woffinden był jeszcze drugi, to byłoby po problemie, ale na razie jest on czwarty, a Zmarzlik trzeci. Próbuje gdzieś tam się napędzić, Zmarzlik po zewnętrznej, Holder jedzie środkiem toru. Optymalna część na ten bieg i na razie nie zanosi się na to chyba, aby Zmarzlik złapał Holdera, jedzie gdzieś tam pod płotem, wyprostowanym motocyklem próbuje złapać, ale chyba się nie uda i w tym momencie jeszcze tam zakopany Zmarzlik pod płotem. Nie udaje się. Nie udaje się Polakowi złapać Holdera. Janowski wygrywa ten bieg. Mogłoby być biało-czerwono, gdyby tylko Zmarzlik znalazł prędkość. Jednak to się nie stało. Holder dowozi tą dwójkę. Holder wchodzi do finału, a wypada z niego Polak.
Zmarzlik i tego zawodnika, tak samo jak Taia Woffindena, już nie zobaczymy na torze. Gdyby to był półfinał drugi, wtedy być może wszystko by się odwróciło, ponieważ byłoby troszeczkę bardziej odsypana nawierzchnia, o wiele łatwiej by się jechało po zewnętrznej, ale niestety nie wystarczyło, nie udało się złapać i niestety ten bieg kończy się na trzecim miejscu. Wypadam oczywiście po tym biegu, już do finału nie wejdę i zobaczymy, jak zakończą się te zawody. Wygrywa Lindgren, drugi Janowski i trzeci Holder, Madsen bez medalu. A więc jest to naprawdę bardzo interesujące, ponieważ tabela na ten mecz wygląda w następujący sposób. Holder depcze mi po piętach, tylko jeden punkt odstępu pomiędzy Polakiem a Australijczykiem. Czy w następnym odcinku będę dalej prowadził? Na to pytanie będziecie musieli poczekać jeszcze tydzień, ponieważ za tydzień w poniedziałek pojawi się kolejny odcinek, tak więc zapraszam do subskrypcji kanału. Miejsce szóste, 1450 monet, kolejne zawody w Krsko, tak więc zapraszam was tam. Jeszcze raz tabela, żeby nie było. Proszę bardzo, mamy tylko jeden punkt przewagi, tak więc napiszcie w komentarzu, dasz radę, a jak <laughs> uważacie, że nie dam rady, to powiedzcie, nie dasz rady, słuchaj gościu, nie dojedziesz tego, nie? Jestem ciekaw, jak uważacie, czy dowiozę, czy jednak nie. Uważam, że dowiozę i uważam, że powiększę tą przewagę. To jedno wykluczenie, które było spowodowane tak naprawdę <laughs> samym Jackiem Holderem, bo dosłownie wjechał we mnie, zabrało mi punkty. Zabrało mi cenne punkty i te punkty mogą mieć ogromne konsekwencje w kolejnych meczach i na samym końcu, kiedy będzie decyzja o tym, kto zostaje mistrzem świata na ten sezon. Tak więc w tym odcinku to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, bajo!